Cześć, witam Cię w dzisiejszym odcinku. Jeżeli interesuje Cię, jak zaprojektować wysoką dostępność w sieci już istniejącej dla dużej skali, czyli w dzisiejszym przykładzie opowiem o szpitalach, gdzie mamy już pojedyncze kontrolery, mamy sieć bezprzewodową, to wszystko działa, ale chcemy to rozbudować do wysokiej dostępności, to to jest właśnie odcinek dla Ciebie. Zacznijmy jednak od tego, jaki mamy stan początkowy. Mamy w tym przykładzie, który dzisiaj omówię, trzy lokalizacje. Czyli mamy trzy szpitale, które są połączone przez WAN. W każdej lokalizacji istnieje jeden już zaimplementowany kontroler. Tutaj mówimy o skali rzędu 100-150 punktów dostępowych, gdzie mamy już to wszystko podłączone w istniejącej lokalizacji i użytkownicy z tego korzystają. No i na koniec całość podłączona jest przez WAN L3, czyli wszystkie te trzy szpitale mają podłączone firewalle, które spinają dla tych lokalizacji VPN. Będzie to wyglądało w taki sposób, czyli mamy możliwość wykorzystania tego WAN-u, ale WAN jest tylko w oparciu o L3. Mamy całą grupę access pointów, które dzisiaj działają w oparciu o lokalny kontroler, tutaj przedstawiony. No i w tym scenariuszu chcielibyśmy dodać dodatkowe kontrolery, które pozwolą na obsłużenie tego ruchu bezprzewodowego w przypadku awarii dowolnego z tych kontrolerów bezprzewodowych. Co warto mieć na uwadze? Jeżeli mówimy o możliwościach realizacji wysokiej dostępności, czyli HA, to mamy zasadniczo dwie możliwości. HA w wersji opartej o warstwę drugą lub HA opartą o warstwę trzecią. Zacznijmy od warstwy trzeciej. Czyli jeżeli byśmy chcieli zrealizować sobie warstwę trzecią HA, to załóżmy, że szpital pierwszy tu pokazany będzie tym szpitalem głównym. Czyli jego będziemy traktować trochę z wyższym priorytetem niż pozostałe lokalizacje. Do tej lokalizacji dodamy dodatkowy kontroler. W tej wersji HA warstwy trzeciej warto mieć na uwadze, że trzeba to odpowiednio zaprojektować, jeżeli chodzi o pojemność kontrolerów. Czyli do tej pory, jeżeli nie mieliśmy HA i ten kontroler obsługiwał na przykład maksymalnie 128 punktów dostępowych, to dokładając teraz drugi kontroler w HA, musimy go zwymiarować w taki sposób, żeby był w stanie obsłużyć jednocześnie drugą lokalizację, która może ulec awarii, czyli kontroler na przykład w szpitalu drugim. Czyli jeżeli kontroler w szpitalu drugim ulegnie awarii, o ten tutaj, to punkty dostępowe w modelu HA L3 będą próbowały się według swojej konfiguracji skomunikować z kontrolerem wskazanym w ich konfiguracji lokalnej, który jest dostępny w szpitalu pierwszym. I tutaj możemy założyć w tym scenariuszu, że ten kontroler wskazany tutaj po prawej stronie w szpitalu pierwszym to jest taki standbyowy, czyli on będzie czekał na ewentualny scenariusz awarii w szpitalu drugim lub w szpitalu trzecim. Tak? Czyli jeżeli wystąpi awaria dowolnego z tych kontrolerów, może również dotyczyć to awarii kontrolera tutaj w szpitalu pierwszym. Wtedy będzie ten ruch z punktów dostępowych w szpitalu drugim, trzecim lub pierwszym, w zależności gdzie awaria wystąpi, będzie kierowany na ten kontroler standbyowy. I tutaj jak najbardziej można zaplanować tego typu konfigurację. Co trzeba mieć na uwadze? Przede wszystkim jeżeli mówimy o wysokiej dostępności w wersji L3, no to zakładamy, tak jak tu jest pokazane na tym rysunku, że mamy różne adresacje w różnych szpitalach. Czyli co się wydarzy, jeżeli klient szpitala drugiego, korzystający z sieci WiFi, w danym momencie nastąpi awaria kontrolera lokalnego w szpitalu drugim i jego ruch zostanie przełączony poprzez tunel z punktu dostępowego do kontrolera w szpitalu pierwszym. No, jego ruch wyjdzie tutaj w szpitalu pierwszym, ale on wyjdzie w innej podsieci, bo zobaczcie, że mamy w szpitalu drugim sieci 10.12, a w szpitalu pierwszym mamy sieci 10.11. I tak samo w szpitalu trzecim 10.13. Czyli jeżeli mówimy o wersji HA L3, to zakładamy, że zmienią się również adresy dla klientów końcowych, którzy są obsługiwani przez inny kontroler. No bo nie możemy stworzyć konfiguracji na kontrolerze bezprzewodowym, który udostępnia adresację w danym VLANie, w danej podsieci i jednocześnie będzie dostępna ta podsieć w dwóch miejscach. Tak nie może być. Mogę sobie wyobrazić, że da się różne obejścia robić, jeżeli już taką sytuację mamy i trzeba ją obsłużyć jakoś. Są to sytuacje na przykład łączenia firm, łączenia, konsolidowania szpitali. Wtedy się zdarza, że adresacje są pokrywające się, ale to jest olbrzymi problem w utrzymaniu, więc tego unikamy. Jeżeli mówimy w tym przykładzie, o którym tutaj mówię, o projektowaniu, to zakładamy, że sieci w każdej lokalizacji są inne. No więc teraz, jeżeli mówimy o wersji HA L3, to po pierwsze zakładamy, że zawsze następuje rozłączenie, jeżeli jest awaria lokalnego kontrolera.
Czyli jeżeli lokalny kontroler w szpitalu drugim ulegnie awarii, to klienci, którzy są do niego podłączeni, zostaną rozłączeni. To jest potrzebne też po to, że jeżeli jest ponowne podłączenie klienta, czyli jego ruch przez dany punkt dostępowy jest tunelowany do innego kontrolera, to ten inny kontroler ma inną adresację, rozdaje innego DHCP-a, czyli krótko mówiąc, potrzebujemy mieć rozłączenie klienta, żeby on sobie mógł pobrać nowy adres. I ten scenariusz działa, jak najbardziej można go implementować. Jest jedno ale. Co się stanie, jeżeli my w naszym środowisku i specyfice szpitalnej mamy na przykład podłączenie jakieś urządzenia medyczne, które z założenia, z punktu widzenia producenta i rekomendacji producenta tego sprzętu, muszą mieć na przykład statyczny adres IP. Albo muszą się komunikować po L2 w swoim VLANie z innymi lokalnymi urządzeniami. W takim scenariuszu ten model implementacji wysokiej dostępności się po prostu nie nadaje. Jeżeli więc mamy tego typu wymagania dodatkowe, że musi to być połączenie L2, że to musi być stała adresacja, pozostaje nam jedynie zaprojektować rozwiązanie, które jest możliwe do implementacji w warstwie drugiej. No i tu przechodzimy do drugiego wariantu. Tutaj pokazałem w trybie L2, że mamy klastry. Czyli tworzymy sobie dla każdego z tych szpitali osobny klaster L2. Czym ten klaster L2 się charakteryzuje? Taki klaster można traktować po prostu jako taki logiczny, większy kontroler. Czyli jeżeli część tego klastra ulegnie awarii, dowolna część, to ta pozostała część działająca klastra będzie obsługiwała razem z tymi sesjami warstwy drugiej wszystkie połączenia. I co więcej, jeżeli zaimplementujemy rozwiązanie odpowiedniej klasy, to jest możliwość wykonania tego bezprzerwowo. Jak to bezprzerwowo jest realizowane? No więc klaster działa w dużym skrócie w taki sposób, że najbardziej istotne sesje, które są stanowe, są przekazywane do sąsiadów w klastrze. I teraz jeżeli nastąpi rozłączenie dowolnego członka klastra, te sesje, na przykład FTP czy inne sesje kluczowe, takie, które są wrażliwe na rozłączanie, one będą przechowywane na pozostałych członkach klastra i przełączenie ruchu, czyli tego tunelu z punktu dostępowego na inny kontroler będzie szybkie i niezauważalne dla tego użytkownika końcowego. Czyli wracając do naszego przykładu, jeżeli szpital drugi ma klienta podłączonego do klastra L2 kontrolerów i nastąpi tutaj awaria jednego z tych kontrolerów, to jego sesja zostanie automatycznie przekierowana na drugi kontroler który będzie oferował tą samą informację o zestawionych sesjach kluczowych. W związku z tym klient w szpitalu drugim tego nie zauważy. Tutaj jest jeszcze druga możliwość realizacji tego połączenia L2, tylko trzeba by WAN, który tutaj jest pokazany jako L3, o ten WAN musiałby być zmigrowany do wersji drugiej. Czyli jeżeli byśmy chcieli zrealizować taki wariant, można powiedzieć tańszy z punktu widzenia ilości kontrolerów, to klaster L2 można planować przez taki WAN, tylko jeżeli mówimy o klastrze przez WAN, to w każdym klastrze ta komunikacja pomiędzy sąsiadami klastra jest kluczowa. W związku z tym, jeżeli chciałbyś zaplanować komunikację między członkami klastra przez WAN, to ten WAN musi być faktycznie dobrej jakości. Czyli mamy łącze dzierżawione, może to być bezpośrednio łącze L2 dzierżawione, może to być łącze L3 i na to możemy nałożyć na przykład VXLANy lub tunel L2 GRE. Są różne metody, ale jakość tego WAN-u musi być dobra. Ewentualnie można rozważyć, jeżeli to jest internet, czyli niegwarantowane medium WANowe, można rozważyć rozwiązania SD-WANowe. Tak czy inaczej, możemy zaoszczędzić trochę na części związanej z ilością kontrolerów, natomiast więcej powinniśmy wydać wtedy na część związaną z jakością WAN-u. Wracając do naszego przykładu, jeżeli tutaj mielibyśmy sobie VXLANy przerzucone przez ten tunel L3, czyli tutaj byśmy zaterminowali VXLAN i tutaj, czyli w tym momencie mamy L2 nałożone na L3, to członek klastra mógłby być przeniesiony ze szpitala drugiego do pierwszego, czy odwrotnie. Ilość kontrolerów mogłaby być mniejsza. Oczywiście cały czas należy pamiętać o wymiarowaniu, czyli o tym, ile punktów dostępowych jest obecnie obsługiwanych, ile chcemy obsługiwać docelowo i co ma się wydarzyć, jeżeli mówimy o przełączeniu. Jeżeli chodzi o tryb HA w wersji L2, to tutaj musimy mieć zwymiarowane te rozwiązanie platformowe pod całkowitą ilość APK-ów, które będą przełączone. Jeżeli chodzi o tryb L3, to tu jest ciekawa możliwość modyfikacji pojemności platformy, ponieważ w trybie HA L3 niektóre kontrolery wspierają taki tryb failover, który pozwala przekroczyć maksymalną ilość obsługiwanych APK-ów. Po co to jest zrobione? To jest wykonane po to, że jak mamy tutaj, wróćmy do tego HA L3, Jeżeli mamy tutaj trzy szpitale i mamy w szpitalu pierwszym tą redundancję tych kontrolerów, to zakładamy, że jednocześnie szpital drugi i szpital pierwszy nie będą miały awarii. To znaczy, że wymiarujemy ten kontroler w szpitalu pierwszym tak, żeby mógł obsłużyć standbyowo wszystkie apeki w szpitalu trzecim lub w szpitalu drugim, ale nie jednocześnie w obu szpitalach. A to nam pozwala włączyć taki tryb failover na kontrolerze, który utrzymuje połączenia standbyowe, takie dodatkowe, zapasowe z APK-ami na wypadek awarii i potrafi ich utrzymywać więcej niż faktyczna ilość APK-ów obsługiwanych przez platformę. Czyli jeżeli kontroler ma możliwość obsłużenia na przykład 256, to włączając tryb failover L3 jesteśmy w stanie na przykład obsłużyć 1000 APK-ów, jeżeli mamy je rozłożone na przykład w czterech różnych szpitalach. To też pozwala zaoszczędzić nam środki, jeżeli chodzi o model, implementację i w jaki sposób możemy to HA zapewnić. Ale wracam jeszcze raz do tego, o czym mówiłem troszeczkę wcześniej. Adresacja IP jest kluczem, czyli to, w jaki sposób możemy nadać jeszcze raz adresację tym klientom, jest kluczowe w rozważeniu, czy ten model L3 jest dla nas do zastosowania. Na dzisiaj to wszystko, co Wam chciałem powiedzieć. Podsumowując, czy warto stosować HA i w jakiej wersji? Przede wszystkim HA warto stosować w trybie L2, jeżeli mamy tylko taką możliwość. Jeżeli chodzi o L3, on ma pewien benefit, pewną zaletę taką, że jeżeli chcemy obsłużyć w takim wariancie N+1 te kontrolery, które mogą ulec awarii, to ten HA L3 jest właśnie do tego lepszy, tylko trzeba pamiętać o aspekcie adresacji. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Ci za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Jeżeli masz jakieś pytanie lub spodobał Ci ten odcinek, to daj łapkę w górę, komentarz lub cokolwiek masz ochotę tam dodać. To jest dla mnie sygnał, że odcinek jest dla Was atrakcyjny i chcecie usłyszeć coś więcej w tym zakresie. Dziękuję Ci bardzo i do usłyszenia. Cześć.